Ale zarąbisty sernik będzie. Jeszcze takiego chyba w życiu nie jadłem. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, dziś ketopantoflarze prezentują jeden z bardziej chamskich i tłustych przepisów na świnię wewnętrzną. Niby sernik, a jednak bez cukru, idealne pod keto i o specjalnie, specjalnie zwiększonej zawartości ketonów. Niemożliwe, a jednak kakaowe sernikao to właśnie to. Zapraszam. Do tego przepisu będziecie potrzebować właśnie tego, czyli...
Mąka migdałowa, mąka kokosowa, guma guar, tak ewentualnie. Jaja, śmietanka 36, masło i ser twarogowy. I tyle.
Szybko, koniec? Gotowe. Zaczynamy od spodu. Troszkę takie brudnawe z tej strony, ale to nie będą widzieć. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, przygotowujemy sobie miskę, do której będziemy wrzucać. Co, babo?
3 jaja.
Pyk. Mąka migdałowa 40 gramów. 40 gramów przepięknej, pachnącej mąki kokosowej. Opcjonalnie guma guar. Jeśli oczywiście nie macie gumy guar, to możecie kupić na podketo.pl, a jeśli już macie w domu, to niekoniecznie musicie kupować, bo to było chore.
Tak, można bez. I proszek do pieczenia, taką samą łyżeczkę.
Pyk.
No.
Zrobione. Ostatnim elementem będzie dodanie kakao. 1, 2. Właśnie usłyszałem, że baba musi to zrobić, bo ja rozpapram. Czyli delikatnie wszystko teraz mieszamy. I jak już lekko wymieszane, mielimy erytrytol, wrzucamy do gara ze spodem i mieszamy. Dodajemy erytrytol zmielony jak najmocniej, żeby później nie zgrzytało nic w zębach.
Dobra, już się pomieszam.
Słyszałaś to? Jak się świnia darła? Masę spodową teraz ugniatamy, wyściełamy papierem naszą foremkę i pyk! Formujemy spód. Teraz to już pachnie kakałem jak popieprzone. Teraz czas na posypkę. Przygotowujemy teraz posypkę składającą się z prawie tego samego, ale w nieco innych proporcjach, czyli 2 jajka, po 30 gramów mąk, łyżka kakao, łyżka erytrytolu i łyżeczka proszku do pieczenia. Tutaj gumy guar już nie dajemy, ugniatamy i to akurat wstawiamy do lodówki. Zaczynamy masę sernikową, czyli tłuste chamstwo składające się z erytrytolu i tutaj dajemy na cały sernik 100 gramów, co jest wersją naprawdę delikatnie słodką. Jeśli chcesz słodszy, to musisz sypnąć więcej. Do tego 2 jaja i miksujemy. Następnie jak już wymieszane, to wrzucamy kilogram twarogu sernikowego. Ale chamstwo tłuste się tu zaczyna. To jest właśnie ten moment, który ja najbardziej lubię. Taką polską, chamską ketozę, a nie suche wióry. Dobrze, kładź tam, niech się rozwala. <laughs> O, jakie dobre tam w tle. Kilka kropel aromatu waniliowego, do tego 100 gramów śmietany chamskiej, 36%. Dlaczego? Żeby było tłusto, a nie żeby było sucho. Bo kto lubi na sucho? I zaczyna się teraz festiwal miksowania całej tej misternej, tłustej kompozycji.
O, pograła se na bębenku. Po zmiksowaniu całą tę złotą, tłustą masę przerzucamy na przygotowany kakaowy spód i równomiernie rozsmarowujemy. Boże, jakie to jest dobre, wiesz jak to smakuje jak danio.
A no! A rzeczywiście!
Po rozsmarowaniu kruszymy naszą lodówkową górę i to już wszystko. Ale ładnie to zaczyna wyglądać. Powiem ci, babo, że jesteś niezastąpiona, jeśli chodzi o słodkości. Wstawiamy do pieca rozgrzanego na 180 stopni około 60 minut. Następnie wyciągamy z pieca i foremki, przekładamy, kroimy i zaspokajamy wewnętrznego knura. To będzie rewelacyjne. Smak, Boże, słodki. O Boże, jaki on będzie dobry. Musimy to spróbować, musisz nagrać.
Zaraz, kochany.
Sprawdźmy teraz, czy jest choroba psychiczna, czy nie. Jest choroba psychiczna. Ale to jest dobre, Boże, jakbym nie wiedział, że to moja baba wymyśliła, to bym powiedział, że jakiś głupi to wymyślił. Jemy. Wyłączaj to. Dziękuję, ciociu, dobranoc wujku, bo to jest chore. Dzięki i do następnego odcinka.
Jajka. Ser twarogo, sernikowy. <laughs> Twaróg sernikowy. <laughs> Dupa.
Dobra, koniec. Jak się 50 sypnie, to...
Rafał!
Czasem się troszkę więcej sypnie, to trzeba odsypać.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze? To już nic nie zostanie.
O tyle, no. No bo to tak troszeczkę.
Ostatnim elementem będzie dodanie kakao.
Jeszcze raz pokaż tym palcem.
<laughs> Ostatnim elementem będzie... Patrzcie, jak gniecie teraz. Niby baba, a siły w tych ręcach tyle co u chłopa.